Dlaczego Grecja upadła finansowo i jak musiała ciąć wydatki, by się odbudować, oraz kiedy Grecja stanie się krajem o wysokim standardzie życia? Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Dziś opowiem Wam o jednej z najbardziej spektakularnych katastrof gospodarczych dwudziestego pierwszego wieku, o upadku finansowym Grecji, o tym, jak dramatycznie cięcia musiały przeprowadzić najważniejsze, jak nie wszystkie struktury państwa, żeby przetrwać, oraz spróbuję odpowiedzieć na pytanie, które coraz częściej stawiają ekonomiści: kiedy Grecja może stać się krajem o naprawdę wysokim standardzie życia. To historia wielkiego boomu, ukrywania długów, dramatycznych reform, gniewu społecznego i powolnej odbudowy. Historia, z której mogą wyciągnąć wnioski wszystkie kraje, również te, które dzisiaj żyją ponad stan. Jak Grecja wpadła w finansową przepaść? Żeby zrozumieć, dlaczego Grecja upadła, musimy cofnąć się do lat dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznych. Wtedy Grecja przygotowywała się do wejścia do strefy euro. Oficjalne statystyki wyglądały świetnie. Niski deficyt, kontrolowany dług publiczny, gospodarka rośnie, a społeczeństwo z optymizmem patrzy w przyszłość. Problem jest taki, że duża część tych danych była nieprawdziwa. Już wiele lat później, po kryzysie, ujawniono, że niektóre greckie rządy manipulowały danymi makroekonomicznymi, aby spełnić wymogi unijne. Dług publiczny był wyższy niż raportowano, deficyt budżetowy był zaniżany, a państwo wydawało ogromne kwoty, których w rzeczywistości nigdy nie miało i nie było narodu na nie stać. Głęboko zakorzenione problemy strukturalne, tak jakbyśmy słyszeli opowieść o naszym kraju. Przez lata grecka gospodarka opierała się przede wszystkim na turystyce, usługach, budownictwie oraz administracji publicznej. Nie było silnego przemysłu, eksportu na dużą skalę, ani innowacyjności. W praktyce Grecja wydawała ogromne pieniądze na pensje w sektorze publicznym, emerytury, inwestycje państwowe dużo większe niż mogła sobie pozwolić. Czyżbyśmy słuchali historii o Polsce, która w sektorze publicznym nie żałuje pieniędzy na trzydziestodziewięcioletnich emerytów, inwestycje państwowe w hotele, w stacje benzynowe oraz inne rzeczy, którymi normalnie powinny zajmować się polskie rodziny. Te gigantyczne wydatki pomnażały problemy Grecji. Problemem była słabość ściągania podatków. Tak jak dzisiaj, podatki są coraz wyższe, ale ludzie z nimi uciekają za granicę, zaś wielkie korporacje ich w ogóle w Polsce nie płacą. Wielu przedsiębiorców działało w szarej strefie. Niektóre grupy zawodowe tradycyjnie zaniżały dochody, a państwo przymykało oko, bo nikt nie chciał drażnić wyborców. To działało, dopóki gospodarka rosła, a stopy procentowe były niskie. Ale kiedy w dwa tysiące ósmym roku wybuchł globalny kryzys finansowy, Grecja była zupełnie nieprzygotowana na nadchodzącą burzę. dwa tysiące dziewiąty rok. Prawda wychodzi na jaw i świat dostaje szoku. Jesienią dwa tysiące dziewiątego roku nowy grecki rząd ogłasza coś, co wstrząsa rynkami finansowymi. Okazuje się, że Grecja nie ma deficytu budżetowego na poziomie kilku procent P K B, ale ponad dwanaście procent, a dług publiczny jest znacznie większy niż ktokolwiek sądził. To był moment, w którym inwestorzy natychmiast przestali Grecji ufać. Rentowność greckich obligacji zaczęła gwałtownie rosnąć. Oznaczało to jedno: Grecja nie była już w stanie finansować swojego długu. A kiedy kraj przestaje być w stanie pożyczać pieniądze, żeby spłacać wcześniejsze zobowiązania, rozpoczyna się droga w stronę bankructwa. Czy trzydziestodziewięcioletni emeryci w Polsce są odpowiednikami urzędników, którzy dostawali pieniądze za mycie rąk? Zamknięcie rynków i pierwsza panika. W dwa tysiące dziesiątym roku Grecja praktycznie nie miała już pieniędzy, aby wypłacać pensje, płacić emerytury, finansować ochronę zdrowia, spłacać długi. Bez pomocy zewnętrznej po prostu by upadła. Unia Europejska i Międzynarodowy Fundusz Walutowy zdecydowały się udzielić Grecji pożyczek ratunkowych, ale w zamian oczekiwała bolesnych reform, o których za chwilę. Największe cięcia i oszczędności w historii nowożytnej Europy. Pomyślcie o tym. Polska to czterdzieści milionów ludzi. Grecja to niecałe dziesięć. Grecja w ciągu kilku lat musiała skorygować błędy, które narastały przez kilkadziesiąt lat. To oznaczało ogromne cięcia i reformy, które wstrząsnęły całym społeczeństwem, obniżki emerytur. Wielu Greków pamięta to do dziś. Jak największy wstrząs. Emerytury były obniżone wielokrotnie, nawet o czterdzieści procent. To dotknęło miliony ludzi.
Czy dzisiejsze emerytury w wieku czterdziestu lat zostaną w Polsce zlikwidowane, gdy dojdzie do takiego kryzysu jak w Grecji? Czy emeryci w wieku czterdziestu pięciu i trzydziestu dziewięciu lat będą się budzili w Polsce, w której ich emerytura zostanie urżnięta o czterdzieści procent, ale to i tak nie będzie miało większego znaczenia na następne pokolenia, bo dług nastukany przez tych czterdziestoletnich emerytów będzie tak wielki, że nie będzie go można spłacić przez trzydzieści lat. I to nasze dzieci, tak jak dzieci greckie i wnuki greckie, będą pracowały na wcześniejszych darmozjadów. To dotknęło miliony ludzi. Cięcia płac w sektorze publicznym. Urzędnicy, nauczyciele, policjanci, pracownicy służby zdrowia. Wszyscy stracili część dochodów. W niektórych grupach płace spadły o dwadzieścia do trzydziestu procent, ale to nie wystarczyło do tego, aby dzisiaj, dwadzieścia lat później, Grecja stanęła porządnie na nogi i w Grecji dalej mamy wielki kryzys oraz biedę. Dzisiaj Grecja jest mniej więcej na poziomie polskim. Jest biedna. Jednak nam wmawia się, że jesteśmy bogaci. Likwidacja tysięcy miejsc pracy w administracji. Państwo musiało zwolnić pracowników, zamykać urzędy i łączyć instytucje. Podwyżki podatków. Wprowadzono wyższy V A T, wyższe podatki dochodowe, wyższe akcyzy, specjalne podatki kryzysowe. Reformy systemu zdrowia i edukacji. Wiele szpitali połączono, część zamknięto. Budżety szkół były cięte do minimum. Prywatyzacja majątku państwowego. Sprzedano porty, lotniska, infrastrukturę, żeby zdobyć pieniądze na spłatę długów. I na urzędników, którzy dostawali pieniądze za mycie rąk. Skutki dla społeczeństwa najtrudniejsze lata od drugiej wojny światowej. Skala kryzysu była tak ogromna, że ekonomiści nazywają tamte wydarzenia grecką depresją gospodarczą. To nie była zwykła recesja. P K B kraju spadł o dwadzieścia pięć procent. To tyle, ile w U S A podczas wielkiego kryzysu lat trzydziestych. Co to oznaczało dla zwykłych ludzi? Bezrobocie przekraczało dwadzieścia pięć procent, bezrobocie młodych ponad pięćdziesiąt procent, tysiące firm upadło. Wielu Greków nie było stać na ogrzewanie czy leki. Czyżby dzisiaj w Polsce było ludzi stać na ogrzewanie i leki? Setki tysięcy młodych wyjechało z kraju. Setki tysięcy? Z Polski wyjechało już miliony, głównie do Niemiec i Wielkiej Brytanii. Grecja przeżyła traumę, która zostawiła ślad do dziś. Czy to się opłaciło? Jak wygląda odbudowa Grecji?
I teraz ważne pytanie, czy te ogromne wyrzeczenia coś dały? Odpowiedź brzmi tak, ale proces był długi i bolesny. Co udało się osiągnąć? Budżet został ustabilizowany. Grecja zaczęła generować tak zwane nadwyżki pierwotne, czyli budżet po wyłączeniu kosztów obsługi długu był dodatni. Gospodarka wróciła na ścieżkę wzrostu, turystyka notuje rekordy, wpływy z eksportu usług rosną. Kraj odzyskał zaufanie rynków finansowych. Rentowność obligacji spadły z katastrofalnych poziomów. Bezrobocie spadło z dwudziestu ośmiu procent do około dziesięciu procent dzisiaj, czyli mniej więcej takiego, jakie mamy w Polsce, po odliczeniu czterdziestoletnich emerytów, pięćdziesięcioletnich emerytów po piętnastu latach pracy i wszystkich tych, którzy wyjechali. Nadal dużo, ale już nie katastrofa. Napłynęły inwestycje zagraniczne. Grecja zaczęła stawać się atrakcyjna dla firm technologicznych i nowych gałęzi usług. To wszystko oznacza jedno. Grecja przetrwała i zaczęła iść w dobrym kierunku. Ale problemy nie zniknęły. Nawet jeśli Grecja wstała z kolan, to wciąż ma kilka ogromnych wyzwań. Dług publiczny jest wciąż gigantyczny. To ciężar, który będzie towarzyszył Grecji dekady. Gospodarka opiera się głównie na usługach i turystyce. To sprawia, że kraj jest bardzo podatny na wstrząsy takie jak pandemia, demografia. Wielu młodych wyjechało, społeczeństwo się starzeje, co zwiększa presję na system emerytalny. Czyżbyśmy słyszeli opowieść o Polsce roku dwa tysiące dwudziestego piątego? Polsce, która co dwa lata wyludnia się o całą ludność Gdyni. Niestety części reform nie udało się wprowadzić, szczególnie tych dotyczących ściągalności podatków i szarej strefy. Tak jak w Polsce nie będzie się dało wprowadzić zmuszenia zagranicznych korporacji do płacenia podatków w Polsce. Kiedy Grecja może osiągnąć wysoki standard życia? Żeby Grecja dołączyła do krajów o najwyższym standardzie życia, takich jak Niemcy, Holandia czy Skandynawia, musi spełnić kilka warunków. Po pierwsze, większa dywersyfikacja gospodarki. Musi rozwijać nowe technologie, przemysł lekki, produkcję wysokiej jakości, energetykę odnawialną, startupy i innowacje. Po drugie, zatrzymanie młodych ludzi w kraju. Bez tego nie ma szans na nową klasę średnią. Tak jak w Polsce. Po trzecie, poprawa państwa i administracji, mniej biurokracji, bardziej przewidywalne prawo, mniej korupcji. Jakbyśmy słuchali opowieści o naszej pięknej Polsce. Po czwarte, dalsza stabilizacja finansów publicznych. Mimo że sytuacja jest lepsza, dług nadal jest jednym z największych na świecie. Zaś w Polsce dług rośnie do niespotykanej skali. Więc kiedy?
Więc kiedy Grecja stanie na nogi? Jeśli przyjąć obecne tempo rozwoju, ekonomiści szacują, że Grecja może osiągnąć poziom wysokiego standardu życia w perspektywie piętnastu do dwudziestu pięciu lat, czyli około w roku dwa tysiące czterdziestym, dwa tysiące pięćdziesiątym lub dwa tysiące pięćdziesiątym piątym, czyli w czasach, gdy w Polsce ma z dzisiejszych czterdziestu milionów Polaków pozostać jakieś dwadzieścia pięć milionów Polaków. Czyż to nie dziwaczne? Pod warunkiem, że nie wydarzy się kolejny globalny wstrząs, ale uwaga! Niektóre sektory, jak turystyka i I T, mogą rozwijać się o wiele szybciej. Jeśli reformy się udadzą, a młodzi Grecy zaczną wracać do kraju, proces może być krótszy. Grecja upadła finansowo, bo przez lata wydawała więcej niż zarabiała. Ukrywała część zadłużenia, miała słabą strukturę gospodarki, podatki były ściągane nieskutecznie. Kryzys był bolesny. Drastyczne cięcia, obniżki emerytur i pensji, wzrost bezrobocia, masowa emigracja. Ale dzięki ofiarom społeczeństwa oraz wsparciu z U E i M F W Grecja się odbudowała. Dzisiaj jest stabilna, rośnie, przyciąga inwestycje, a turystyka bije rekordy. Dzisiaj Grecja ma wyższy standard życia niż Polska, a płace minimalne netto też są wyższe aniżeli w Polsce. Nieruchomości są tańsze dwa, trzy, cztery razy niż w Polsce, zaś kredyty hipoteczne są dwa, a nawet dwa i pół raza mniej oprocentowane. Jeśli materiał Ci się podobał lub Cię zainteresował, zostaw polubienie, komentarz i subskrypcję, a jeśli chcesz kolejny film o tym, jak radzą sobie inne kraje po kryzysach, daj znać w komentarzu.